Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, riderstore kropka p l. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie Magda zakłada nowe opony do swojego Junaka. Maciek odstawia motocykl do serwisu Triumpha na przedsezonowy przegląd. Enrico udzieli kilku rad, czego należy się wystrzegać podczas motocyklowych wypraw. Plany, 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 plany wyjazdowe. Magda zamierza w tym roku zrobić naprawdę niezłych parę kilometrów na swoim motocyklu. Masz dwa motocykle, ale ten, tamten już będzie miał zmienione opony w najbliższym czasie, natomiast ten wymagał takich opon, które będą dobre i na deszczu, i na suchą drogę.
E, wiesz co, no to są w ogóle kompletnie dwa różne światy te motocykle. Jeden to jest Adventure, tutaj mamy takiego małego cruisera. E, no i tak, no zawsze ten deszcz gdzieś tam z tyłu głowy, no bo wiadomo, wszystkiego nie zaplanujemy. Gdzieś tam z tyłu, no ja już od razu na samą myśl, o Jezu, zaczyna kropić, to ja już byłam sztywna <laughs> dosłownie na tym motocyklu, się bałam ruszyć. Także mam nadzieję, że teraz po zmianie troszkę odetchnę i takie warunki nie będą mi straszne.
Jest to dobrze mieć przyjaciół w tej branży i wykonać telefon do odpowiednich ludzi. Zadzwoniliśmy do was, do waszej firmy. Okazało się, że takie opony są. Opony firmy Mitas. I tutaj przy okazji warto byłoby delikatnie zmienić nastawienie ludzi do opon tej firmy, bo krążą takie informacje, ta Mitas to już nie ta ranga, nie ta klasa. Figa z makiem, dużo się zmieniło od dziewięćdziesiątych lat.
Bardzo dużo się pozmieniało. Już od dawna nie można firm podzielić na premium, lepsze, gorsze. Technologia jest dla wszystkich ta sama. Mitas akurat y, zrobił bardzo duży postęp, jeśli chodzi o opony drogowe, czego mamy tu przykład. Y, w Polsce jest generalnie najbardziej znany z opon raczej typu off-road, czyli wszystko co poza drogą, a jednak ma bardzo szeroką, bardzo szeroką ofertę, jeśli chodzi o opony drogowe, już w tej chwili nawet radialne, więc cała gama motocykli może być zaopatrzona w opony Mitas. Ja osobiście je polecam.
No wiesz, jeszcze jedna ważna rada, o której zawsze będziemy przypominali w przypadku opon i rozmów na temat opon, żeby jak założymy nowe gumy, to żeby ta opona najpierw została odpowiednio dotarta.
Tak, no należy przejechać spokojniej. Minimum te pięćdziesiąt kilometrów, bez szaleństwa. Opona na początku nie będzie działać idealnie. Chodzi tu o same środki chemiczne, które są używane do jej konserwacji. Tak samo opona się przez cały czas wulkanizuje, przez cały okres jej funkcjonowania. No te pierwsze kilometry zostawić sobie tak, niech ona się ułoży.
I tak to powinno być, to była drobna porada. Magda, będziesz jeździła ostrożnie na początku.
Oczywiście już tak tutaj pan powiedział, żebym nie stawała na gumę <laughs> na samym początku. Postaram się.
No właśnie. I teraz spirytus movens z samej działalności, czyli wymiany kół Laki pojawi się za momencik. Człowiek, który jest wśród ludzi znających się na motocyklach kultową postacią. Wymiana opon wbrew pozorom to jest operacja, która wymaga też trochę wprawy, delikatnie mówiąc nie tylko trochę wprawy, ale trzeba też zadbać o to, żeby opona była odpowiednio ułożona, odpowiednie ciśnienie na początku, żeby się ułożyła w feldze, a potem może kicać jak zajączek.
No tak się zdarza.
Laki, a teraz słówko na temat samej roboty, wymiany kół i opon. Te opony Mitas w porównaniu z oponami, które były na motocyklu Magdy, wydają się być o wiele ciekawsze, ponieważ tamte już po pierwsze miały lata, to były trzyletnie gumy, a opona nie lubi tak długiego okresu składowania, w związku z tym te opony świeżutkie, nowiutkie powinny chyba lepiej trzymać na drodze.
No na pewno tak. To jest opona, która w, tej, w tym motocyklu sprawdzi się na pewno.
A jakbyś oceniał bieżnik, czy ten bieżnik pozwoli też na jazdę w deszczu?
Raczej tak. Zgodnie ze specyfikacją tam konstrukcja i mieszanki pozwalają na takie użytkowanie.
Czyli będzie bezpieczna.
Powinna być bezpieczna.
No dobrze, Laki. Sama konstrukcja motocykla. Są takie motocykle, w których wyjęcie koła, od chociażby Dragstar tysiąc sto, wymaga demontażu połowy tylnej części motocykla. A tutaj chyba to nie było trudne.
Tu nie było to trudne, Dragstara <laughs> pamiętamy parę lat temu. No poszło bardzo przyzwoicie.
Tak, no bo ten sprzęt jest w sumie dość fajny i powiem ci, że jak pierwszy raz zobaczyłem Junaka M dwanaście Vintage, to doszedłem do wniosku, że a, zrobili kawałek dobrej roboty, bo motocykl wygląda całkiem zacnie. Zdarza się nawet, że jak się zatrzymujemy tym motocyklem, czy Magda podjeżdża, to ludzie tak przychodzą i myślą, że to jest na początku, myślą, że to jest sporsterek.
No wygląda z daleka bardzo imponująco.
No i jeździ całkiem zacnie. No dobrze, wymianę kół mamy za sobą. W najbliższym czasie, jak Magda przeleci na nich parę kilometrów, postaramy się zrobić taką recenzję tego, jak opony trzymają, oczywiście po dotarciu, no i jak to wszystko będzie funkcjonowało. Dodam jeszcze na zakończenie, że Lakiego znacie nie tylko z tego, że dobrze radzi sobie z wymianą kół, ale ma jeszcze jedną tajemnicę, o której powiemy w kolejnym odcinku. Jak można uratować, ale to nie będziemy wyprzedzali tematu. Laki, dzięki za to, że zabrałeś się za motocykl Magdy.
Dziękuję bardzo.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, riderstore kropka p l. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Tak już powiem delikatnie, zaczyna pachnieć wiosną. Zbliża się ten moment, kiedy zaczniemy normalnie jeździć, nie będą grabiały ręce, ale zapobiegliwi klienci już teraz wstawiają motocykle, żeby jak te pierwsze ciepłe dni się pojawią, one były gotowe do walki. Piotrek, to jest chyba w tej chwili szaleństwo, bo w serwisie nie ma praktycznie miejsca.
No nie ma miejsca, tak było przez całą zimę. No i teraz chłopaki pracują pełną parą, mają pełne ręce roboty. Przygotowujemy motocykle nowe, przygotowujemy motocykle klientów do sezonu, także mamy co robić i będziemy mieć jeszcze więcej, także pamiętajcie o tym, żeby no, zgłaszać swoje potrzeby jak najszybciej.
Wiesz co, ty, ty jesteś zapobiegliwym człowiekiem, bo twój motocykl już wylądował w serwisie.
Jakie masz wymagania, co byś chciał zrobić?
Wiesz co, no on nie jest u mnie długo, dlatego przede wszystkim chcę go przygotować tak mocno do sezonu. Typowa obsługa, serwis olejowy, filtrowy, plus jakieś tam moje rzeczy, list to do, małe prośby do chłopaków. Mnie mam i jestem prawie że pewny, że się uda.
Wiesz co, nasz przyjaciel Leo z Nornicy Pruszków powiedział, że fajny człowiek ląduje w firmie i że będzie myślał o tym, żeby w przyszłości, no nieokreślonej bliżej, zmienić motocykl i kupić coś turystycznego.
Małe sprostowanie, na pewno nie będę chciał zmieniać, bo ta perełka to już zostanie, myślę, ze mną do końca, ale gdzieś rozwinąć swój garaż, myślę, że tak, gdzie ta przyszłość jest właśnie bliżej nieokreślona. Może ten sezon, może następny, ale coś do jeżdżenia z plecaczkiem wygodniejszego niż to.
Ale myślisz o Tigerze dziewięćset?
Myślę, że tak, to byłby taki, wiesz, idealny, idealny model, troszkę połączyć na krótsze trasy, gdy trzeba wyskoczyć do pracy, ale też można, można się przejechać gdzieś dalej. Troszkę Polskę pozwiedzać na dwóch kółkach.
Usłyszałem, że ten motocykl od niedawna jest w rękach naszego przyjaciela, który dba o niego, bo to Leo też powiedział, że wyjątkowo dba o ten motocykl. Jakaś ciekawa historia, historia wiąże się z zakupem.
Tak, historia jest o tyle ciekawa, że Maciej zadzwonił do nas w momencie, kiedy kupował ten motocykl i poprosił o radę. No, było to o tyle skomplikowane, że wiedziałem, że jest człowiekiem no, napalonym na ten motocykl, bo to było słychać po głosie. Mocno musiałem go ostudzić, mocno musiałem e, dbać o to, żeby nie kupił miny i co się okazało? Dzięki tym wszystkim naszym wskazówkom udzielanym telefonicznie, w kilku sesjach telefonicznych w ciągu tego dnia, udało się kupić ten motocykl. I to naprawdę udało się kupić dobry motocykl. Maciej był mocno przerażony tym całym przedsięwzięciem, bo to nie było takie oczywiste, bo ja mu na, najpierw kazałem wylać sobie wiadro zimnej e, wody na głowę, a dopiero później ten e, motocykl kupować. E, okazało się, że motocykl szczęśliwie został kupiony dobry. Później zrobiliśmy bardzo szybko wymianę opon w tym motocyklu, tak żeby przejeździć sezon. No a teraz, tak jak widzicie, po prostu wraca do nas na przegląd. Maciek powiedział, że to taki podstawowy przegląd, chociaż ja wiem, że to będzie przegląd po czterdziestu tysiącach kilometrów z regulacją luzu zaworowego, wymianą świec, filtrów, powietrza, oleju, olejem, płynu hamulcowego, no i wiele innych. I po prostu zrobimy tak, żeby ten motocykl szczęśliwie mógł przejechać następny i kolejne sezony. I później taka rzetelna obsługa odwdzięczy się tym, że ten motocykl będzie eksploatowany długo, bezawaryjnie, bo to są naprawdę świetne maszyny. I tak jak Maciek powiedział, on pewnie zostanie, bo to są motocykle wiekowe, które świetnie się spisują po prostu u naszych klientów.
E, dobra, powiedz mi, ale to, to była taka miłość od pierwszego wejrzenia, że tak się zapaliły oczy i pomyślałeś, muszę go mieć?
Wiesz co, to jest mój pierwszy motocykl, więc szukałem, bazowałem na opiniach, szukałem czegoś, co nie przerazi mnie na początek, ale co nie znudzi się dość szybko, typu coś, coś mniej, o mniejszej pojemności. Zakochałem się w tych ślepiach, jak to mówicie. Jakieś tam lekkie zmiany powstają w tym motocyklu i każdy mi powtarza, no ale te, te światła, przydałoby się je wymienić. Nie, one, one są bardzo, wiesz, skrajne opinie o nich, o nich krążą, a to jest to, w czym, czym ten motocykl mnie uwiódł i nigdy nie pozwolę sobie ruszyć ich.
Czy miłość pierwszego wejrzenia? Być może, ale z każdym, z każdym kilometrem to tylko rośnie, bo naprawdę jest to tak świetnie, świetny, udany model, gdzie no zakup też wiązał się z tą historią. Ja pamiętam pierwsze, pierwsze słowo, yy, gdy mówiłem, że tak, że jadę po niego, mówię, jedziesz? Powinieneś najpierw przemyśleć, a nie, że mówię, dzwonisz do mnie, gdy już jedziesz. Ale no, historia zakończyła się świetnie, yy, dobrze służy motocykl i no i co? I tak jak mówię, no, będzie ze mną dorastał, tak? Co, co do następnych, na pewno go nie usunę i na pewno nie pozwolę sobie go ruszyć, bo jest, jest świetnie się sprawdza. Co do przyjemnych przejażdżek, ale typowo praca dom, praca dom, jako codzienny użytek też. No, do miasta w tym momencie jeździmy kilkoma innymi motocyklami, nie ma, nie ma nic lepszego.
A wiesz, czym to się skończy? Ja też tak mówiłem, tego nie oddam, bo ten to jest mój ukochany, tego nie oddam, mój ukochany, mam już ich dziesięć i pewnie <laughs> prędzej czy później będzie tak z tobą.
Wiesz, no jeszcze trochę lat przede mną, mam nadzieję, że jak spotkamy się za dziesięć lat, to będziemy mogli się przebijać, kto ma więcej, ale spokojnie, spokojnie, wszystko, wszystko swoją drogą.
Jeszcze słówko, bo wiesz, przy zakupie Triumpha akurat, każdego motocykla, ale jesteście związani z Triumfem już na śmierć i życie. Jak ktoś będzie chciał kupić Triumpha, czy może zadzwonić do ciebie i zapytać o ten motocykl, bo często jest tak, że te motocykle są w bazie, waszej bazie, były serwisowane, wiecie o nich wszystko.
Tak, słuchajcie, możecie zawsze zadzwonić do mnie, do naszych przyjaciół z Gdańska, z Poznania, z, z Katowic, tak, oczywiście. I tam e, zasięgnąć takie porady. Jeżeli chcecie sprawdzić, jaka jest historia, słuchajcie, my naprawdę udzielamy informacji na temat historii motocykla, jeśli jest spisana, zupełnie free. To jest coś, co pomaga wam kupić motocykle dobre. Nam zależy na tym, żebyście jeździli na motocyklach bezpiecznych, sprawdzonych, serwisowanych w naszych stacjach e, autoryzowanych i żeby one naprawdę sprawiały wam dużo frajdy podczas eksploatacji, podczas codziennej jazdy.
I to jest słuszne podejście do sprawy. Nie gorąca głowa, nie szaleństwo. Zadzwonić, zapytać o historię motocykla, a jeżeli nawet nie ma tej historii, bo motocykl jest importowany, przyjechać do serwisu. Tutaj wiele rzeczy można znaleźć w komputerze motocykla, wiele rzeczy można znaleźć w konstrukcji motocykla, sprawdzić, co może się z nim działo po drodze. Dzięki wam wielkie za to, że chcieliście być.
Dzięki wielkie.
Dzięki serdeczne.
Na ten odcinek dzisiaj postaramy się, jak ten e, dekalog lub ten dekamerone od Boccaccio, dawać ten dziesięć <laughs> największych błędów, które wykonałem i dalej wykonuję, e, nie, które nie, ale które wykonałem w moim, e, powiedzmy, doświadczeniu jako e, motopodróżnik. Numer jeden. Buty. Pamiętam, że e, właśnie e, czasami była moja partnerka, która decydowała, gdzie idziemy. Na przykład oglądaliśmy film o James Bond w Szkocji, idziemy do Szkocji. Nie będę <laughs> tego podróż zapominał, bo e, tyle deszczu prawie tylko w Nordkap złapałem, ale na ten podróż do Szkocji startowałem z takiej buty Dainese, bardzo wygodne.
Ale nie wodoodporne. Wtedy jeszcze nie rozumiałem, co to <laughs> oznacza. I na ten pierwszy porządny deszczyk spróbowałem dostosować te, e, takie rozwiązanie tymczasowe. Pamiętam, że miałem buty, nie mówię, że stylu tego, ale spróbowałem uzupełnić moje problemy z taki rozwiązanie lekko nieprawdopodobnie, bo się bardzo dużo traci czujność. I dlatego, jeżeli mamy być motocyklistów, od razu nie, nie zaoszczędzamy, tym bardziej, że teraz Polska dobrze żyje, nie zaoszczędzamy na jakość, więc buty od razu wodoodporne. I to było błąd numer jeden. Ale to nie jest tylko. Pamiętam, że na początku nawet robiłem taki tutorial, więc taki zarozumiałem. Proszę używać taki koszulę na przykład z bawełna, ale potem zauważyłem, że jak jeździłem tam na Sycylii lub na tych krajach ultragorące, ta bawełna trzymał ten pot, ale potem e, czułem, że ten pot <laughs> został we mnie. Dlatego moja gorąca polecenia, teraz nie wspominam żadna firma, ale jest bielizna termiczna, która powoduje, że ten pot y, wychodzi i nie zostaje w was, bo to może być groźne. Więc y, jeżeli nie są taki bardzo długi, ok, bawełna, koszula, ok, ale y, inaczej y, polecam y, bardzo gorąco termiczna bielizna. <laughs> Z czym jest problem? Mój Achilles e, stopa, talone jest dokładnie tutaj. Dlatego odkąd potem zaczynałem używać e, w przypadku deszcz wodoodporne e, albo neoprenowe kołnierzykami, kiedy pada deszcz, powtarzam, moje życie i moje używania e, różne e, leki się e, o wiele, wiele redukował, bo jak to się robi mokre, jest gwarantowane nasz stan chory i jak mamy długi terminową podróż, nie możemy na to pozwolić. Ja nauczyłem się, mimo tego, że jestem gadżeciarzem i bardziej jestem za tą technologię, żeby wiedzieć, o której godzinie będę na meta, w niektóre sytuacje typu pustynie, na które nie są te e, oznaczone trasy dokładnie, e, trzeba mieć też taki system e, bardziej prymitywny, mianowicie albo te mapy, które możecie tak ściągać przez niektóre aplikacje, więc znowu nowoczesne, ale polecam gorąco, żeby nie zaryzykować. Czemu? Ja pamiętam, że zostając tam w Mauretanii, tę pustynię, podróżowałem właśnie do Rumunii, pomyliłem drogę, miałem się e, znać na ten e, granica z Ukrainą i w pewnym momencie e, nawigacja wymyślał lepsza trasa, I widziałem piętnaście kilometrów do gra, granica Białoruś. Wtedy nawet chyba, nie, nie pamiętam, że, że trzeba było mieć wiza, więc nerwy. Powrotem wróciłem, czułem się troszeczkę e, głupiutki, bo w sumie myślałem, przestańcie, ja mam tutaj ten... Zawsze mieć plan B. Czy to jest mapa papierowa? <laughs> Niech będzie, bo e, nawet taka mapa może was e, pomagać rozumieć, gdzie się znajdujecie. Kask. Pierwszy raz właśnie jak wybrałem kask, mówię, nie, nie, ja nie potrzebuję mierzyć, jestem człowiek X L, zresztą widać po mnie. I nie wiem, czy pamiętacie, niektóre właśnie motowizjonerów pamiętają tę podróż w samotności do Armenii. Wtedy nie przyznałem się, ale e, używałem tyle e, przeciwbólowe, bo ten kask, który używałem jako pierwszy, było X L-ka, a mój rozmiar po e, rozmowie z dystrybutorami od Schubert okazało się być L-ka. A wiecie, co to znaczy mieć kask o jeden rozmiar wyżej? Że non-stop ten wiatr z oporu powodował mi taki ból, taki ból, że naprawdę e, już e, brałem tych e, przeciwbólowych jak cukierki. I tak nie może być, tym bardziej, kiedy jesteś e, sam. Więc mierzycie kask z e, sklepem, nie kupicie byle jak, bo to może powodować nieprzyjemne sytuacje specjalne na te regiony i ten ból jest nieznośny.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku oczami Ostrego. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, riderstore kropka p l. Auta dla przyjaciół kropka p l, import pojazdów na zamówienie. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.